O, co? Gdzie ja jestem? Co? Gdzie ja jestem? Halo, halo. Co to za dziwne pomieszczenie? Popatrzcie, tu są jakieś łóżka dziwne. Popatrzcie, ja leżałam w tym. Tu jest obok mnie takie, takie i takie jeszcze. I takie, i takie, i takie, i takie. Dziwne, ale gdzie ja jestem? To co? Jakiś namiot. Dobra, idziemy się przespacerować. Tu nie ma nic. Co to? <gasps> Wow! Tam jest ciuchcia, słuchajcie. Wsiadamy. Jak najszybciej wsiadamy. Ja chcę prowadzić tą ciuchcią, halo. No, no, jest, tak. Wow, ale fajnie. Ale... Wow, patrzcie, tu można usiąść. Nie wiem, dziwne, nie wiem co to. A to? Mogę narysować coś. Y, i mnie. Ładne? Piszcie w komentarzach. A tak w ogóle to ja mam pięć, dziesięć, piętnaście lat. Nie no, chyba nie, tak naprawdę mam pięć lat. Tylko ja po prostu chciałabym mieć pięć lat. Gdzieś piętnaście, przepraszam, ja, mi się myli. Myli mi się po prostu. No bo ja jestem dzieckiem. Takim malutkim, bardzo małym dzieckiem. A co, co to? Popatrzcie, uwaga. Okej, uwaga. Dobra, idziemy stąd. Ile ja mam wzrostu? Piszcie w komentarzach, ile mam wzrostu. Tu już byłam, albo i nie. Popatrzcie, ej, tutaj są takie te krzesełka i stoliki. Siadam tutaj. Eh. Dobra. Ym. Patrzcie tutaj.
Halo! Nie ma tutaj żadnej koleżanki mojej, ani nikogo. W sumie ja nie znam tutaj nikogo w ogóle, gdzie ja jestem. Wow, ale tu fajnie, może chyba zjechać ze zjeżdżalni. To jest zjeżdżalnia? Dziwne. A to? Co to? Wow! Zakładam to. I tak. Tutaj chcę dać. Ojejku, o to tutaj. To tutaj. E, to tutaj. A to nie to. To chciałam. To tutaj. E, to, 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 tu, to tutaj. Ojeja. No jejku. To tutaj. E, to, y, to, to tutaj. To, to tutaj. To, to tutaj. To tutaj. To tutaj. A to tu. I tu. Ojejku, dobra, już się więcej nie da. O, popatrzcie, ale mogę się tu pohuśtać. Wow, ale fajnie. Ty, a jakbym... Popatrzcie. <gasps> Wyszłam. Wyszłam stąd. Ej, a jakbym tak... O, tu jest toaleta, mi się chce siku. Ja chcę do toalety. Gdzie tu jest toaleta? Halo. No halo, halo. A tu? Co tu takie duże jest? To jest chyba dla dorosłych. Ja nie, ja nie mogę tu. A tu? Tu jest dla mnie. Yy, dobra, już. A. No nie no. Teraz czas umyć rączki. Teraz muszę wyczyć. Odkurzacz. Dziwny jakiś ten odkurzacz. No dobra. Idziemy. Muszę stąd ucieknąć. Jedziemy! Popatrzcie, tu ktoś ma dom. O nie, nie mogę. No to chodźcie, jedziemy dalej.
Tam jest plac zabaw, chodźcie. Tak w ogóle to ja mam na imię Ami, ale ja, ale mówcie na mnie Alicja jak coś. Bo ja, mi się strasznie podoba imię Alicja i macie mówić na mnie Alicja. A! Tylko nie to! No nie no, ja chcę wejść na tą drabinkę. Chcę wejść na tą drabinkę. I... Dobra, jest git. Dobra, to jedziemy może którą? Białą czy niebieską? Yy, ja bym pojechała białą. No to jedziemy! Woohoo! Ale mega! Co tam jest? Co to? Biorę to! Ojejku, mam całe mokre ubranka. Dobra, chodźmy na tą kaczkę. No dobra. Co to? Hall of Fame. Nie rozumiem, nie umiem angielskiego. Co to? Co jest tutaj? Wow! Że co, że oni wygrali? Ja nie rozumiem tego. Ja nie rozumiem. Ojej. Pum, pum. Ale co tu jest? Livetopia Official Channel T V. Ja nie wiem, kto, co to za gościu jest. Nie znam. Dobra, chodźmy może do sklepu sobie coś kupić, bo mam troszkę pieniążków. Popatrzcie, mam pieniążki tutaj i idziemy do sklepu. Poza tym muszę sobie też za niedługo kupić nowe ubranko. Dzień dobry. Co by tu kupić? Kupię sobie może jabłuszko. Czekoladkę. Ojejku. Czekoladkę. O, mięsko, ale duże. Większe ode mnie.
No dobra. Idę zapłacić. Dzień dobry. To ja tutaj zostawię pieniążki. Dobrze, mogę wziąć? No tak, tak, tak. Dobrze. Oki. Ojejku. Może tu mnie przyjmą. Co ona mi pisze? Adopt me, please. Jest! Adoptowała mnie chyba. Super. To mój nowy dom. Chyba. Ojejku. Byle który na razie. Wow! Ale ja ten domek wynajmuję, wiecie. Bo bym sama nie miała takiego. Wow. Ja chcę jakiś różowy. O taki może. Słuchajcie, ja już nie mam pięciu lat, tylko mam sześć lat. I jestem nauczona mieszkać sama i wszystko robić sama. Teraz właśnie sobie siedziałam przy komputerze aktualnie. Tutaj są wszystkie moje pieniążki. Tutaj. Tu jest taka sypialnia moja. Mam dużo sypialni ogólnie. Ojej, jak ktoś do mnie przyjechał. Albo i nie. Mam blisko plac zabaw i wszystko jest, słuchajcie, super.
Za rok pójdę do szkoły, teoretycznie mogłabym spać tutaj. I w sumie chyba nawet będę spać tutaj, bo jeszcze nie odkryłam wcześniej tego pokoju. Co to jest? Nie dosięgam tu na razie, więc nie mogę zobaczyć. Ojeju, grill tutaj jest jakiś. A co tu jest? Jejku, przepraszam was za to, bo klikło mi się coś właśnie w nagrywaniu, ale już wracamy do historyjki. Yy, dobra, to zobaczmy, tutaj już byłam bardzo dużo razy. To jest ten mój pokoik. <clears throat> Przepraszam. I tutaj jest łazieneczka. Tak. I tu są schodki na górę i na dół. Tutaj jest taka, takie fotele. Tutaj jest balkon przeogromny. Przeogromny. Tu jest łazieneczka jakaś. Tu jest jakaś sypialnia. Patrzcie na ten komputer, jaki on jest ogromny. Wow. Nigdy wcześniej go nie widziałam. No dobrze. Także tu jest znowu łazieneczka. Tak. Tego pomieszczenia nie widziałam. Aha, garaż. Dobra. Teraz idę sobie zjeść. Zjadłam. Okej, kurczeczkę. Arbuzika. I idę sobie zrobić obiad. Dziś na obiad pierogi. Pierożki. Pierożki. I soczek.
Yy, dobra, gdzie jest wyjście? Idę teraz. Właśnie, bo wiecie, ja już chodzę w sumie do szkoły, tylko... Tylko wiecie, no. Za rok będę już mogła tak normalnie jeździć na hulajnodze i rowerze. Chyba jadę w złą stronę. A! Jeju! E, chyba pojechałam naprawdę w złą stronę. Tak, bardzo źle. To może ja jak dotrze do tej szkoły, to, to wtedy wam powiem. Słuchajcie, jestem teraz... Jeju. Jestem pod szkołą już. I idziemy na lekcję. Yy, napiszmy działanie. Ym, no to to będzie... Ale bez wykrzyknika, Alicjo. No dobrze. To do widzenia. Ym, no dobra, dobra, to idziemy. Witajcie. Dzisiaj przyszłam na bal karnawałowy w szkole. I mam już siedem lat. Chodzę do drugiej klasy, bo jak miałam sześć lat, zaczęłam chodzić do szkoły. Inaczej chodziłabym już jeszcze dopiero do pierwszej klasy. Ale tak to chodzę do drugiej.
Muszę się troszkę pouczyć tańca, a potem mamy bal karnawałowy, dlatego jestem tak ubrana. Każdy teraz pokazuje swoją postać. Teraz moja kolej. Y, witam was. Ja przebrałam się za, za Miss Dołaczkę. Miss Dołaczka to taka osoba, już, już wam ją przedstawię, tylko musicie ocenić mnie. Okej. Miss Dołaczka to taka postać, która kocha grać w szachy i warcaby i zdecydowanie kocha grać w karty. Dlatego też taki mam makijaż. A przepraszam bardzo cię, Alicja. Tak? Dlaczego ty się pomalowałaś, jak chodzisz dopiero do drugiej klasy, a normalnie mia- mus- miałabyś chodzić do pierwszej klasy? Ha, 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 ha. Nie wolno ci tak. Na bal karnawałowy każdy może się pomalować. No nie, bo drugoklasistki nie. Ha, ha, ha. Wy. <laughs> Osiem lat, trzecia klasa, chcę sobie zmienić imię. Dobra, koniec lekcji. Dziwne ławki latały w sali od matematyki. Ale już nie wnikam w to. A teraz idę sobie zmienić imię. Posłuchajcie, mam wielki dylemat. Jakie ja mam sobie zmienić imię? Czy Bella? Czy może Amelia? Nie wiem. Ale nie wiecie, jakie sobie wezmę imię? Bella Amelia, albo można czytać Bell Amelia. Ale zwykle to Bella Amelia.
Albo Bell, Bella Melia. I na tym, widzowie, będę dzisiaj kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Subskrybujcie mój kanał, wpadajcie na mój główny kanał Ami z Zającami. Dawajcie łapki w górę i piszcie komentarze. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!